Siema. Dzisiaj nagrywamy trudno dostępne miejsca, część pierwsza. Dzisiaj sobie spenetrujemy dach mojej obory. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Dobra, mój kot uciekł, mojego kota już nie ma, ale był. Dobra, teraz tak. Powiedzieć, że nie ma. Nie ma tego. Ja sobie zrobię tak. Pyk, selfie stickiem. Widzicie, i tak jest źle, bo nie dosięga, zobaczcie. Mi się nie dosięga. Dobra, więc zrobimy taki myk. Wchodzimy tu. Gdzie ja, gdzie ja przeszłem wtedy? Chyba nie tak. Aj, aj, aj. Teraz nie wiem, czy ryzykować, czy nie wchodzić bardziej, bo ym, tutaj mogę zrobić jeszcze wyżej. Tylko jak to zrobić? Mm. Kurczę, nie mam żadnego takiego większego niż ten właśnie. Wiem, że jeszcze dzisiaj wejdziemy na szpichryle. A to wam potem powiem, bo na razie... Nie, już tym, z tym już nic nie zrobię, dobra. Będę musiał siąść jakoś. Ale to się wywali, właśnie, to się wywali. Więc jak wejdę tu... Kurna. Ja bym... Nie chcę. Co to robi ta plandeka? Jest najbardziej pokazujący... Zejdź, mordo. O! Ale nie, to jest w złym miejscu. Nawet jak tu wejdę, to... Uuu. Oj, oj, oj. Co to jest? Uuu, ale... O lol, trzeba to bardziej... Ja nie wiem, co tam jest, ja tego nie widzę. A tam tył trzeba bardziej. O! Okej. Okay. To jest pierwsza część. Cześć.